Już dziś, w piątek dwunastego czerwca, rusza najlepsza żużlowa liga świata, czyli P G E Ekstraliga. Na to wydarzenie z pewnością czekało mnóstwo żużlowych kibiców i nie tylko. Sprawy związane z wyborami prezydenckimi zarządzonymi na dzień dwudziestego ósmego czerwca należy zgłaszać w Urzędzie Miasta w Lesznie przy ulicy Wałowej pięć w Wydziale Spraw Obywatelskich. Na oddział neonatologiczny Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie trafił nowy respirator. Niemal od razu został do niego podłączony jeden z najmłodszych pacjentów. Kolejne pięćdziesiąt dwa komputery trafiły do uczniów leszczyńskich szkół. Urząd Miasta pieniądze na ich zakup uzyskał w ramach projektu grantowego Zdalna Szkoła Plus. Prace adaptacyjne dawnego budynku Szkoły Podstawowej numer cztery w Lesznie na potrzeby warsztatów terapii zajęciowej mają zakończyć się latem. Mimo panującej pandemii gmina Przemęt prowadzi inwestycje drogowe. Na przebudowę drogi w Sączkowie udało się pozyskać dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. W ramach tej inwestycji przebudowana zostanie także kanalizacja deszczowa.